Uh, the fast life, the fast living. They see the ambition, they know I'm past driven. Look, we are not the same, this is not a game. I be swerving through the city in and out of lanes. Yeah, cause if I see it, then I want it, then you better know I got it. Ain't no options, I'm about to do the damn thing. I'm an outlaw, you can never catch me. I'm in first place, you can never.
Sklep Stando Motor istnieje od dwa tysiące czternastego roku. Pierwsze kroki stawiali w garażu pod Kutnem, a od dwa tysiące dziewiętnastego roku znajdują się przy ulicy Pogodnej cztery C, lokal dziewięć w Białymstoku. Ekspozycja sklepu to sto trzydzieści pięć metrów kwadratowych. Jednak ze względu na ciągle rosnącą ofertę Justyna i Jacek poświęcili pokój w swoim mieszkaniu na dodatkową przestrzeń magazynową. Jednak nie chcieli podać jego adresu. Niewątpliwą zaletą Stando jest bardzo szeroki asortyment. Na miejscu dostaniecie kaski, odzież i obuwie dla motocyklistów, szerokie spektrum akcesoriów, chemii i części do Waszych motocykli, ale także rzadko spotykane wyposażenia jak kamizelki z poduszkami powietrznymi, wyświetlacze biegów czy koce do grzania opon dla zawodników latających po torach. Offroadowcy także znajdą coś dla siebie. Załoga Stando Motor to motocykliści z ogromnym doświadczeniem, wiedzą o produktach i nowinkach technicznych. Ekipa składa się z pięciu osób, spośród których każdy reprezentuje inny motocyklowy nurt. Jak to mówi Justyna, łącznie mają jakieś sto lat doświadczenia na motocyklach. Zapytani, co wyróżnia ich na tle konkurencji, jednogłośnie stwierdzili, to my mamy najlepszych klientów. Zakupy stacjonarne pozwalają dobrać kask i ubranie z dużo większą dokładnością niż przy zakupach online. Każdy producent ma trochę inną rozmiarówkę, różnią się także kształty skorup kasków czy kroje kurtek. Sporo klientów wstępnie zdecydowanych na konkretne produkty zmienia swoje zdanie, decydując się na lepiej dobrane do ich potrzeb odzież czy akcesoria motocyklowe. Wpadajcie koniecznie odwiedzić ekipę Stando Motor. Bazując na ich doświadczeniu, z całą pewnością dokonacie zakupu rzeczy, z których użytkowania będziecie cieszyć się latami.
Cześć, z tej strony Justyna ze Stando Motor. E, Swój sklep już mamy osiem lat. Wystartowaliśmy w dwa tysiące czternastym roku e, i od tego czasu mnóstwo się zmieniło. To, co możecie zobaczyć na filmiku, mamy w tej chwili ogromny asortyment, przepiękny sklep, a te osiem lat temu zaczynaliśmy tak naprawdę w garażu, jeżdżąc po różnego rodzaju bazarach, targach, wstając o trzeciej nad ranem, żeby to wszystko rozkręcić.
Co można do tego dodać, co powiedziała Justyna? Całe życie jesteśmy związani z motocyklami, jeździmy drogowo, torowo, e, czytamy o tym, oglądamy filmy, jest po prostu ciężka szajba. Mm, I to wszystko gdzieś tam przekładamy na to, co pomagamy naszym klientom w sklepie. E, pomagamy im dobrać, do, dobrać sprzęt, pomagamy wymyślić, jaki sprzęt będzie najlepszy, dopasować go i też wytłumaczyć, jakie są zasady, e, doboru tego sprzętu, żeby służył jak najlepiej.